Dzień dobry, dzień dobry, marzec za nami, robi się coraz cieplej. Myślami jesteśmy już gdzieś wakacyjnie, ale najpierw trzeba podsumować popkulturową przeszłość. A sporo czytałam, jak na moje możliwości, przynajmniej na początku miesiąca. Potem mi weszła faza musicalowa. W każdym razie zapraszam na kilka moich czytelniczych, marcowych wrażeń. A zacznijmy nie do końca pozytywnie i tak naprawdę od nie do końca przeczytanej książki Żmija i skrzydła nocy. Zrobiłam jej DNF, przerwałam lekturę w trakcie. Chyba już dojrzałam do takich decyzji, bo kiedyś faktycznie jak już coś zaczęłam, to zmuszałam się, by to skończyć, a teraz czuję, że życie jest na to za krótkie, a czekających w kolejce lektur do przeczytania jeszcze wiele. A tu się naprawdę męczyłam, jak miałam usiąść do słuchania, to był audiobook, to szukałam sobie innych zajęć, a jak się okazało, że słucham i słucham i dłuży mi się niemiłosiernie, a zobaczyłam, że za mną dopiero 5 godzin z 16, to zwątpiłam i stwierdziłam, że nie chce mi się w to dalej brnąć. Przyznam, że spodziewałam się czegoś w klimacie Czwartego skrzydła, czyli może nie będzie genialnie, ale przynajmniej atrakcyjnie i angażująco. Nie. Mamy tu wielki turniej na cześć jakiejś bogini, w którym biorą udział wampiry z kilku rodów oraz nasza jedna biedna, malutka główna bohaterka, która jest wśród nich wszystkich całkiem zwyczajnym człowiekiem, ale adoptowanym przez wampira. Nie wnikam. No i logiczne, że będąc wśród wampirów, ta jej krew będzie kusiła innych uczestników. W ogóle nie do końca wyczułam, po co ten turniej jest, dlaczego ona musi brać w nim udział i konkurować ze stworzeniami całkiem innej, jakby nie patrzeć, silniejszej rasy. No bo już pomijam, że głównej bohaterki nie polubiłam, a jej losy były mi całkiem obojętne. A, no i oczywiście jest przystojny wampir ze skrzydłami, bo Rhysand musi być. No nie chwyciło, pozostawiam książkę bez oceny, bo nie ocenię nieprzeczytanej pozycji, plus dorzucam ją na taką dodatkową półkę na Goodreads właśnie z DNF-ami, żeby nie było, że ją oznaczyłam jako przeczytaną, a potem powstają jakieś czytelnicze rekordy, bo z każdej przeczytałam jeden rozdział i mam, wiecie, 500 przeczytanych. Ta nie jest oznaczona jako przeczytana. Następnie sięgnęłam po Malibu Płonie Taylor Jenkins Reid i jej Carrie Soto powraca, które utwierdziły mnie w przekonaniu, że ta autorka potrafi pisać z pozoru nudne historie, bez pędzącej akcji i pościgów, o takim zwyczajnym życiu, ale jednocześnie wcisnąć w to tyle prawd życiowych i trudnych tematów i emocjonalnych momentów. Plus te historie są przepełnione różnorodnymi postaciami, z których każda jest inna i ma całkiem inne priorytety. Możemy sobie zadecydować, z kim się polubimy, z kim utożsamimy. No, uwielbiam jej twórczość i nawet przygotowałam na ten temat odrębny film. On albo już jest na kanale, albo będzie za chwilę, gdzie analizowałam właśnie twórczość Taylor, jej dorobek, styl i postarałam się jakoś sklasyfikować jej powieści, wyciągnąć z nich wspólne cechy, za które możemy pokochać jej książki. Natomiast już konkretnie Malibu Płonie jest to historia, w której Malibu płonie dopiero na końcu, a my przez całą powieść dowiadujemy się, dlaczego płonie. To jest opowieść o rodzeństwie Riva, bardzo bogatych dzieciakach, nastolatkach, bo Ich ojciec to jest sławny piosenkarz, który zresztą przemyka nam przez inne książki Taylor, więc oni mają taką wypasioną chatę w Malibu, gdzie organizują imprezy, no ale jak się domyślacie, musi za tym kryć się jakaś smutna historia. Do tego poszczególne rozdziały są pisane z perspektyw różnych osób, nawet epizodycznych, co dodatkowo zmienia nasz odbiór całej tej historii. W Carrie Soto natomiast obserwujemy życie tytułowej Carrie, tenisistki, która od małego miała wpajane, że a być może to jej wrodzona ambicja, że ma być najlepsza, więc ustanowiła mnóstwo rekordów, a kiedy ktoś ją wyprzedza, no to ona wpada w złość i stwierdza, że mimo 30 na karku, czyli takiej sportowej emerytury, ona musi wrócić na kort i pokazać, że nikt jej nie ma prawa tego tytułu odebrać. Te książki oceniłabym na jedną gwiazdkę mniej niż Daisy Jones czy Evelyn Hugo. Nie zrobiły na mnie aż takiego wrażenia. Trochę bardziej się dłużyły, ale to też jest, myślę, kwestia osobistych preferencji, bo Taylor umie używać niezwykle emocjonalnego stylu i tworzyć wspaniałe postaci. Tylko że niektóre z nich będą nam bliższe, inne nie, właśnie ze względu na własne doświadczenia i podejście do życia. Za mną także pierwszy tom Granite Hills, czyli Księga Krwi od Anny Leokadii. Czy spodziewałam się czegoś wyjątkowego? Absolutnie nie, a zaskoczyłam się mega pozytywnie. To jest powieść, która przywodziła mi na myśl serię Dom Nocy, naznaczona, zdradzona, wybrana. Kojarzycie te czasy, kiedy po zmierzchu mieliśmy rynek zasypany akademiami z wampirami. O, w sumie Akademia Wampirów też. Z Akademią Wampirów też można by się tutaj dopatrzeć podobnego vibe'u. Nasza główna bohaterka Candy zostaje wyrzucona ze szkoły, trafia do jakiejś dziwnej placówki, no nie wiadomo, może tam wszyscy są z marginesu społecznego złapani na używkach w szkole, ale nie. Okazuje się, że w Granite Hills uczą się wampiry, wilkołaki, są też magowie, nauczyciele są bardzo młodzi i dziwnie zżyci ze swoimi uczniami. Młodzi to może niewłaściwe słowo, są oni po prostu młodo wyglądający, jak to 300-letnie wampiry mają w zwyczaju. Bo placówka ta ma też trochę inny cel niż tylko nauczanie dzieciaków. Coś więcej się za tym kryje. Pod koniec akcja mocno się komplikuje, kiedy do zabawy wchodzą nam wyrocznie, wróżby, przepowiednie sprzed lat. Ale jest to naprawdę dobra rozrywka, jest sporo zabawnych tekstów, które podrzucałam Wam na TikToku w takich dziwnych aktorskich filmikach. Candy też to nie jest taka zmierzchowa Bella, ona raczej z tych a la Regina George, co to była królową w swojej szkole, tupnęła nóżką, to tatuś jej wszystko kupił i teraz będzie musiała nauczyć się żyć i funkcjonować w nowych warunkach. Także bardzo miłe i sympatyczne. Myślę, żeby zabrać się w wolnej chwili za drugi tom, bo jest już na Legimi i jest też audiobook. A jak już lecimy z paranormalnymi wspomnieniami, to słuchajcie, wróciłam sobie do Szeptem. Boż, ile to lat temu. Był Zmierzch, moda na wampiry, a potem weszły nam anioły, z naciskiem na upadłe anioły. I seria Szeptem chyba wiodła prym, jeżeli chodzi o taką tematykę. Dostaliśmy w tym roku wznowienie, więc byłam ciekawa, jakie odbiorę, będąc już No, w wieku przedśrednim. I powiem wam, że walczą we mnie dwa głosy, ten aniołek i diabełek na ramieniu, bo z jednej strony od początku lektury rzucały mi się w oczy takie typowe motywy, średnio poprowadzone w dodatku, jakieś głupie zachowania nastoletnich bohaterek, która tu pierwszego dnia poznaje chłopaka, musi z nim usiąść w jednej ławce, a on taki mroczny i rzuca aluzjami. Serio, ja już jestem za stara, żeby mnie ciągnęło do tych książkowych bad boyów. Jak sobie pomyślę, że ktoś ma do mnie powiedzieć taki tekst, jak rzucają w tych książkach, to ja bym go po prostu potraktowała gazem pieprzowym. Ale z drugiej strony okazuje się, że sporo z tych książek zapomniałam, z tej historii i ta kryminalna warstwa nawet mnie zaciekawiła i pochłonęłam tą książkę, nie wiem, na 3 zasiądnięcia dosłownie. Także wydaje mi się, że to coś w klimacie guilty pleasure. Miło było wrócić i przekonać się, za czym kiedyś szalałam, ale chyba nie czuję wielkiej potrzeby sięgania po kontynuację. Już po mnie jadą. A kiedyś przeczytałam 3 tomy, ale fabularnie to nic z nich nie pamiętam. A następnie wysłuchałam sobie Sztuki Pożądania, czyli drugiego tomu Sztuki Kłamania. I już po tytule mogłam się domyślać, że nie będzie tak fajnie, jak chciałam i jak pamiętam, że było w tomie pierwszym, bo w jednym z ostatnich wrapów opowiadałam wam, że wattpadowa sztuka kłamania totalnie mnie zaskoczyła, bo mamy tam fałszerza obrazów, który ukrywa się przed policjantką i zaczyna z nią romansować, żeby wybadać sytuację. Więc jest tam od cholery manipulacji i toksyczności i trzeba sobie zdać sprawę, że nie są to zdrowe relacje, żeby nie brać z tego przykładu. Z tego powodu nie jest to lektura dla młodszych. Natomiast druga część już bardzo poszła w romans. Tam w zasadzie nie dzieje się nic więcej niż tylko te mniej lub bardziej spicy sceny i debatowanie o tym, że ojej, dlaczego ja cię kocham, powinnam cię zabić, to ten mój mózg. Ale słuchajcie, nie doczytywałam na temat autorki, ale podejrzewam, że jakieś tam może studia psychologiczne ma ogarnięte, bo tu między wierszami jest mnóstwo ciekawostek na temat działania naszego mózgu, tych manipulacji, naszych reakcji na manipulacje, tego, dlaczego kogoś ciągnie do tych toksycznych relacji z typowymi bad boyami, dlaczego ciągnie ich do zagrożenia, do adrenaliny, tylko wydaje mi się, że w pierwszym tomie było to zwyczajnie ciekawsze pod względem akcji, a teraz ta psychologia rzucana między obściskiwaniem i podziwianiem mięśni czy koloru oczu, no już nie zrobiła na mnie wrażenia, a wręcz wydała się nie do końca pasującą formą do treści i troszkę mi się to gryzło. Przechodzimy na szybcika do filmów i seriali. Tylko nie ty, komedia romantyczna z udawanym związkiem, może trochę głupawa, ale całkiem przyjemna. Trochę wróciliśmy nią do tych starych, typowych komedii romantycznych z Matthew McConaugheyem chociażby. To jest ten vibe. Na jedno obejrzenie i poprawę humoru w sam raz. Mean Girls, wredne dziewczyny, czyli film na podstawie musicalu, na podstawie filmu.
Dużo osób narzeka, część prawdopodobnie dlatego, że myśleli, że to będzie taki typowy reboot i nie spodziewali się, że no nie spodziewali się musicalu, <laughs> ale ja jako fanka tego gatunku naprawdę dobrze się bawiłam. Wiadomo, jakość trochę inna niż tej wersji teatralnej broadwayowskiej, ale i tak zgrabnie to połączyli. Miłość bez ostrzeżenia, słuchajcie, myślałam, że idę na uroczą komedyjkę romantyczną, a to się okazało głębsze na wielu poziomach i ta tytułowa miłość przychodzi do bohaterów w różnych postaciach i w różny sposób. Niby fajnie, no i obsada mega, ale wprowadzono tu jednocześnie tyle wątków, które zostały gdzieś tam jedynie zahaczone, że nie każdy miał szansę wybrzmieć w pełni. Także było okej, ale raczej drugi raz nie obejrzę. No i teatr, musical. Mówiłam wam, że faza wpadła. Tik Tik Boom w Romie. Po raz czwarty chyba. Tym razem zabrałam na spektakl M. No ja mam słabość do tego tytułu, mimo że ja nie jestem jakąś tam wielką fanką twórczości Larsona, Rent, te sprawy, to jednak sama historia kogoś, kto chciałby coś osiągnąć, a ten zegarek mu tyka z tyłu głowy, że czas ucieka, a on wciąż stoi w miejscu, no jest mi to bardzo bliskie. I teraz spektakl dotknął bardziej, możliwe, że przez to, że trójka z przodu już wybiła, ale wydaje mi się, że obsada nam się ładnie rozegrała. Jak to poprzednio widziałam w secie premierowym, no to wiadomo, jeszcze troszeczkę był stresik, jeszcze wyczucie publiki, no ale no jak nam się teraz Marcin Franc rozegrał, to dajcie spokój. Emocjonalnie to ja tam leżałam. Mam już bilety kupione na dwa kolejne spektakle, bo przyciągam kolejne osoby na ten tytuł, więc w czerwcu czeka mnie jedno spotkanie z Johnem Marcina Franca i jedno z Johnem Maćka Pawlaka, więc nie mogę się doczekać. No i Jesus Christ Superstar wróciło do Warszawy, słuchajcie, po bodajże 4 latach przerwy i jakoś tak artystycznie nam ta obsada dojrzała. Ten powrót był naprawdę mocny, emocjonalny, taki perfekcyjny pod względem wokalu i aktorstwa. Wprowadzono też troszeczkę drobnych zmian, całość dzięki temu robi jeszcze większe wrażenie. No wgniotło w fotel i żałuję, że byłam tylko 2 razy w tym secie, ale i tak dobrze, bo udało mi się zobaczyć wszystkie wersje obsadowe. Ale żeby nie było, tu nie da się wybrać ulubieńców. Wszyscy są genialni. To jest też spektakl, który możemy oglądać bez względu na nasze wyznanie. Wiem, że tytuł się kojarzy dość religijnie, ale można też to potraktować jako historię samą w sobie. Bo kocham, uwielbiam. To jest jeden z moich top 5, jeżeli chodzi o musicale, w tym wypadku rock operę. No bardzo kulturalny był ten marzec, poznałam też sporo nowych osób, głównie dzięki musicalom, więc kolejne wspólne wyprawy nam się szykują. W kwietniu w planach dokończenie, nie wzięłam tu z tych książek, dokończenie Bohatera wieku Brandona Sandersona, dokończenie Love Hypothesis, ale także będziemy się widzieć z kilkoma materiałami na temat mojego nowego patronatu. Chyba jeszcze nie mogę mówić, co takiego, więc to później. W kwietniu będę też na koncercie Akantusa w Warszawie. Jest też premiera musicalu Wirujący Seks w rampie, inspirowanego Dirty Dancing. Także będzie o czym opowiadać, ale to za miesiąc.
Chyba że chcecie być na bieżąco, to aktualizacje wrzucam zawsze na Instagrama, link tu w opisie, a tutaj także inne filmy na kanale Wybrednej Marudy, które mogą Was zainteresować. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.